Jak sobie poradzi ten olej 5W40? Nowa bieżnia, nowy wałeczek, wlewamy olej. Olej jest rozgrzewany do temperatury 125 stopni, bo to test olei premium, takie, które mogą być zastosowane w Mercedesie A45 AMG. Olej się rozgrzewa, to wyjaśnię program tego porównawczego testu olei na zerwanie filmu olejowego i narastanie tarcia, zawierający 16 faz. Zaplanowany czas testu to 31 minut i 10 sekund, początkowo bez siły nacisku, a potem dźwignia w dół i następuje nacisk począwszy od około 125 N do nawet około 712 N ze zmiennym zakresem prędkości. Faza szósta. Nacisk około 272 N, tam mamy pierwszy breakpoint, 15-sekundowe zatrzymanie i potem przyspieszenie do około 800 obrotów. To symulacja zadziałania systemu start-stop lub zagaszenia i uruchomienia silnika. A taki sam breakpoint mamy też w fazie 11 na sile około 419 N. Jeśli film olejowy zostanie zerwany i nastąpi narastanie tarcia, test zostaje przerywany. Jak widać, olej mamy rozgrzany do 125 stopni i rozpoczynamy test. Oczywiście początkowo dźwignia jest podniesiona, więc to bez siły nacisku, obroty około 400. Jeśli chodzi o ten olej, no to taka rekomendacja ze strony osób zajmujących się, też interesujących się rynkiem olejowym, że podobno jest to bardzo dobry olej. Tutaj dźwignia jest opuszczana i teraz mamy nacisk około 125 N i obrotów około 400. Podobno, ponieważ jakby nie widzieli testów tych olei, natomiast tak użytkownicy mają taką opinię, że jest dobry. Natomiast z drugiej strony jest tak, że opis jest bardzo taki optymistyczny, bo to Advanced Engine Protection, no to taka zaawansowana ochrona silnika, z drugiej strony ma chronić w 100% przez LSPI. Tu mamy teraz przyspieszenie do około 800 obrotów. Siła nacisku nadal 125, więc jeśli ma w 100% chronić przed LSPI, no to z pewnością taki test, przejście tutaj co najmniej tej siły nacisku ponad 400 N, a nawet ponad 500 N nie powinno stanowić żadnego problemu. Powinno być to po prostu tylko i wyłącznie czystą formalnością. Tym bardziej, że może być zastosowany do samochodów bardzo mocnych, o dużych osiągach, czy też z informacji stosowany jest w samochodach po tuningu. Tutaj mamy wzrost siły nacisku na około 272 N, obroty 800. No i zobaczmy, jak sobie poradzi ten olej, ponieważ tutaj troszeczkę zaczyna zmieniać się hałas, narasta nieco obciążenie i zmienia się hałas. No niestety doszło do zerwania filmu olejowego, narasta hałas i to naprawdę przy niedużej sile, około 272 N, także no to raczej nie powinno się wydarzyć, test zostaje przerwany. Czas testu to 7 minut i 17 sekund. Zadziało się to w piątej fazie na tych około 272 N. Czy tego spodziewałeś się po tym oleju? Skoro się tak wydarzyło, to dlaczego? Czy tak powinno być? A w następnym odcinku test tego oleju 5W40.